Cześć, jestem Pan Kucharz, a to moja kuchnia. Dzisiaj będziemy robić lasagne, ale najpierw czołóweczka. Naszą lasagne zaczynamy od ragu wołowego. Siekamy cebulkę w drobną kostkę. Deska to trochę lata, ale zaraz na to poradzimy. O i teraz będzie w sumie lepiej. Mokra szmatka, jedziemy dalej. Marchewkę również kroimy w drobną kostkę. Teraz pietruszka, również drobną kostkę. Teraz seler, również kroimy go w drobną kostkę. Do tego dodajemy seler naciowy, który również w drobną kostkę. Teraz siekamy czosnek. I tu pokażę Wam sposób na zioła. Bierzemy liście pora umyte, dajemy tam tymianek, rozmaryn, liście laurowy. Wszystko przykrywamy ładnie kolejnymi liściami pora. Robimy sobie takie zawiniątko i zwijamy to sznurkiem. Bardzo fajny pomysł, żeby no nic nam się w sosie nie rozwaliło, nie pływało. Potem tylko sobie wyciągamy takie zawiniątko, czy do zupy, czy do sosów. Fajny pomysł, polecam.
Peca.
Rostbef wołowy kroimy w kostkę. I zaczynamy nasz sos. Podsmażamy wędzoną słoninę, wytapiamy ją, dodajemy cebulkę, wszystko ładnie karmelizujemy. Teraz nasze pokrojone warzywka dodajemy do cebuli ze słoniną, podsmażamy, aby nabrały smaku. Dodajemy naszą wołowinę, solimy i pieprzymy.
Zalewamy czerwonym winem. Dodajemy pulpę pomidorową, łyżkę koncentratu i zalewamy bulionem. Teraz dodajemy nasze zawiniątko i dusimy przez około cztery pięć godzin, aż mięso nam się rozpadnie, sos się zagęści i powstanie o taki ładny, gęściutki sosik. Doprawiamy oczywiście do smaku, próbujemy, jak to wszystko smakuje. Teraz czas na makaron. Lubię lasagne z własnym makaronem. Tutaj mam wymieszaną mąkę tortową z mąką krupczatką. Dodajemy sześć jajek, trochę soli i wody. Proces wyrabiania ciasta Wam przyspieszę, bo jest dość długi. Także widzimy się za chwilę z gotowym ciastem. Ciasto oczywiście foliujemy i wkładamy do lodówki, żeby odpoczęło. Teraz beszamel, masło, mąka, dolewamy zimnego mleka, pieprz, sól i gałka muszkatołowa. Wszystko mieszamy, żeby nam się nie przypaliło, a sos zgęstniał. Czas na nasze płaty makaronowe. Ciasto na makaron cieniutko wałkujemy. Tak mam rozwałkowane ciasto. I teraz składamy naszą lasagne. Najpierw sos beszamelowy, na to płat ciasta, na makaron dajemy sos, nasze ragu wołowe, na ragu dajemy odrobinę sera i trochę beszamelu. Przykrywamy kolejnym płatem makaronowym i powtarzamy czynność,
E, dzieci, a dorośli?
aż będziemy mieli pełną blaszkę. Czyli znowu sos, ser, beszamel i makaron. Na górę dajemy sporo beszamelu, obsypujemy sporą ilością sera. I teraz myk, żeby nam się zrobiła chrupka skorupka, sypię odrobinę bułki tartej. Tak wygląda nasza lasagna po upieczeniu. Lasagna jest jeszcze ciepła. Cały przepis zamieszczę w opisie, także tam go znajdziecie. Polecam wypróbować z własnym makaronem. Naprawdę lasagna smakuje bardzo fajnie. Zachęcam do subskrypcji i pozdrawiam. Cześć!